Cześć, witam Was po raz kolejny na kanale Bez Pretekstu i znów wracamy do Xperii Z jeden Compact. Jest to niezwykle urocze urządzenie, o tym, o czym miałem się już okazję przekonać. Oczywiście moje ogólne mm, przemyślenia znajdziecie w finalnej recenzji, która pojawi się na kanale już niedługo. Ale dzisiaj wykonamy test syntetyczny, testy syntetyczne, korzystając z czterech moich ostatnio programów. Antutu, Basemark, Basemark S, E X, a także trzy D Mark. Więc zacznijmy standardowo od Antutu X. Muszę Wam powiedzieć, że nigdy tych testów na tym urządzeniu nie wykonywałem, yy, więc będzie, wynik będzie zaskoczeniem zarówno dla mnie, jak i dla Was. Oczywiście telefon został pięknie wykryty. Excellent, how can you be so good? Jak możesz być tak dobry? I wykonamy test. Chwilkę to potrwa, nie będę Was tym zamęczał, więc do zobaczenia za krótką chwilę. I oto jesteśmy z powrotem. Moje urządzenie osiągnęło wynik trzydziestu czterech tysięcy stu trzydziestu sześciu punktów. No jest to wynik oszałamiający, ale tak naprawdę nie mogliby, nie mogliśmy się spodziewać niczego innego, bo e, przypomnę, że Sony Xperia Z jeden Compact to tak naprawdę taka zmniejszona, kompaktowa wersja zeszłorocznego flagowca, czyli w środku znajdujemy Snapdragona osiemset o taktowaniu dwa przecinek dwa gigaherca, a także procesor graficzny Adreno trzysta trzydzieści, więc nadal jest to najwyższa półka. Oprócz tego e, wyświetlacz e, został pomniejszony. Wyświetlacz w tym modelu ma cztery przecinek trzy cale, a także rozdzielczość tego wyświetlacza została zmniejszona. E, nie jest to już w tym wypadku Full H D. Jest to siedemset dwadzieścia na tysiąc dwieście osiemdziesiąt pikseli, czyli tak zwane H D Ready, e, ale przy tej rozdzielczości i przy tak małym ekranie osiągamy mm, tą właśnie ilość pikseli na cal w wysokości trzystu czterdziestu dwóch, co jest naprawdę dużym zagęszczeniem. I tych pikseli nie widać, tak jak powiedziałem, bo one są po prostu bardziej ściśnięte na tym mniejszym ekranie. Dobrze, przejdźmy do kolejnego testu. I kolejny jest Basemark O S.
No i mamy wyniki. Ogólny wynik to tysiąc czterdzieści dziewięć punktów. Przy czym system to tysiąc trzysta osiemdziesiąt siedem punktów, pamięć pięćset dziewiętnaście, grafika dwa tysiące trzysta dwadzieścia pięć punktów, wydajność chyba sieci, sieć siedemset dwadzieścia dwa punkty. Zobaczymy Powerboard, co pokaże. Powiększymy. Nie da się, niestety. Ale już Wam mogę powiedzieć, że Xperia Z jeden z wynikiem tysiąc czterdzieści osiem punktów no, zajmuje miejsce, żeby Was nie okłamać, piąte. Jest tak samo wydajna według um, Powerboarda, jest tak samo wydajna, nawet troszeczkę lepiej wydajna niż L G Nexus pięć na stoku. Bo L G Nexus pięć osiągnął e, tysiąc trzydzieści siedem punktów. Dla nas to jest świetna informacja, szczególnie dla osób, które są potencjalnie zainteresowane kupnem tego modelu. Dobrze, kontynuujmy nasze testy. Więc tak, kolejny test będzie wykonany w Basemarku X. Weźmiemy jakość testu high, jak zwykle, i wykonamy test. Niestety BasemarkX trwa troszeczkę dłużej niż pozostałe benchmarki. Dlatego nie będę kazał Wam tego oglądać, chociaż przypuszczam, że niektórym z Was by się nawet to podobało. Po prostu spotkamy się za małą chwilę. Jesteśmy z powrotem. BasemarkX pokazał nam wynik dziesięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt trzy punktów. Może zobaczymy na Powerboard, może uda się porównać. I niestety nie ma tutaj żadnych porównań na Powerboardzie. No niestety, nie lubię takiego czegoś. Dobrze, jedziemy dalej. I ostatnim testem, jaki wykonam, będzie test w, w trzy D Marku. Oczywiście standardowo wykonamy test Ice Storm i będzie to Ice Storm Unlimited, czyli topowy test, najmocniejszy. Po raz kolejny troszeczkę to potrwa, ale na wyniki warto poczekać.
No i jesteśmy z powrotem. Wynik benchmarku wykonanego w trzy D Marku to osiemnaście tysięcy czterysta dwadzieścia dziewięć punktów. Jak widzicie, Sony Xperia Z jeden Compact wypada całkiem, całkiem fajnie na tle innych urządzeń. Można go porównać do Xiaomi Mi trzy bądź do tabletu Sony Xperia Z dwa, jeżeli chodzi oczywiście o wydajność. Dobrze, to było na tyle, jeżeli chodzi o testy teoretyczne, syntetyczne, a teraz czas na Was. Jakie są Wasze przemyślenia? Piszcie oczywiście w sekcji komentarze tuż poniżej. Postaram się odpowiedzieć jak najszybciej. Oczywiście już niedługo pojawi się finalna recenzja, a do tego czasu mógłbym powiedzieć peace, ale nie będę kopiował. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!